Witam Was w następnym odcinku Farming Simulator 2013. Dzisiaj pogramy. No, zaczniemy od robienia pola. Ostatnio co zaczynaliśmy je, to całe zostało już wysiane. Przepraszam Was za to. Ale coś się dzieje. Dobra. Więc będziemy je opryskiwać. I dzisiaj będziemy też ścinać drzewa. No, zacznie się to fajnie będzie dzisiaj się nam układać. Teraz zrobię to pole numer 23 obok naszej farmy. Polecam ten filmik, jestem Patryk. Główna strona to OliPatr Viper. Nagrywam tam z kuzynem. Nie wiem, kiedy będą odcinki z Fifi, bo dzisiaj się dowiedziałem, że on jest chory. Nie może na razie grać. Więc nie wiem, jak to będzie z Fifą. Ale jak tak, to będziemy nagrywać moje symulatory farmy 2015, bo miałem już kiedyś 2009, 10 na 12. 12 to był Agar. 13 to każdy miał chyba. 14 i 15. Akurat 14 za dużo nie grałem, bo potem ten, gdzie jest, trzeba się zalogować na konto, to mi to się zablokowało, bo nie pamiętałem hasła. Czyli Steam. Chyba to się tak nazywało. <clears throat> Polecam je też obejrzeć na Facebooku, jeśli gram filmiki. No, jeśli będą może. O, tak powiedzmy. Więc teraz tak, nasze pola będą, tu jest pszenica, więc będziemy robić bele. A bele nie wiem, jakie to będą. Nie wiem, czy w ogóle robić bele, bo ja nie mogę zwierząt kupywać, bo mi się wtedy wszystko rozwala. Ale nie wiem, jak to będzie, więc zobaczymy. To będzie chyba jak na kolędzie. Więc tak, mamy jeszcze ze sobą 13 minut, więc dzisiaj pokażę wam, jak drogo się drzewa sprzedaje. I to chyba będzie pod koniec, że ten, bo nie ma tutaj całego obrazu. No i nie wiem, jak to będzie. Znowu wyszła moja mamusia, która już poszła. No i jak ten, to trochę późno to nagrywam, bo mam czas. Tak to jeszcze muszę się uczyć. No ale jest dobrze. <sighs> Co by tam jeszcze powiedzieć? No, że dzisiaj kupiłem sobie ciężarówkę Mana naczepę, będziemy tam też przewozić. No to właśnie może kupię sobie coś na zwierzęta.
Czy nie zwierzęta, tylko na drzewa, coś takiego sobie dokupię i może to będziemy przewozić. Nie, spróbuję uzbierać kasy, tak do miliona i wtedy pomyślimy, co tu kupić. Bo polećcie mi też w komentarzach, co zrobić, co chcecie, to ja to mogę spełnić. No. I to zagramy takie coś, że będziecie mi robić ten zadanie, a ja będę je rozwiązywać. Tylko 10 miejsc będzie, więc proszę to napisać, a ja to zrobię, kto nie ma jeszcze LS-a. Tak puściliśmy, bo to przyspieszymy. Dobra, więc kończymy już to. Tu mamy ten opryskiwanie zrobione, żeby nam większość tego było. Kurde, co się stało? Dobra, więc tak wygląda środek. Idziemy akurat 11,9 km na godzinę. Więc to też szybko jest. Idziemy chyba z Zetorem czy Ursusem, nie wiem. Zaraz zobaczę, jak to dojadę, bo się czas ten marnuje. No. Ile to będzie za niecałe 3-4 dni Sylwester. No, to no fajerwerki. Dobra, już dokończymy, już jedziemy. Tak, sprawdzić tam miałem to. Co ja miałem sprawdzić, kurde? Co to było? Aha, co to chyba daje, nie? Nie, bo zapomniałem. Dobra, to klikamy na tu. Aha, coś miałem chyba jeszcze w sprzętach leśnych co zacząć. Próbowałem sobie to, tylko mam za mały silnik. Ten, więc spróbuję, a nie umiem tego obsługiwać, bo nie umiem łapać. Więc tak, idziemy nie tu. Nie tu. Chwila. Ja wolę tak się pobawić jakby. Na traktory mieliśmy iść. O. Tutaj. Tego co ja mam, to ja mam Ursusa. Dobra, więc tak, składamy to. Dobra, nie chcę mi się tego składać. Opuszczamy i jedziemy na drzewo. Mamy jeszcze ze sobą 10 minut oglądania. Więc spróbujemy. O, od razu pokażę tak. Jak się można w ogóle prawidłowo ciąć. Wcinamy tak.